I'm making inquiries.
Witam Was bardzo, bardzo gorąco, moi kochani kinomaniacy. Dzisiejsza storyline, czyli fabuła, miała swój początek dawno temu. I ten początek był naprawdę niesamowity.
Anything to declare?
Yeah, don't go to England.
Whoops.
Ekspozycja kariery, czyli dwa filmy. Porachunki i Przekręt. I tak GUY RITCHIE z przebojem, a można nawet powiedzieć, że z dwoma przebojami, wskoczył do światowego kina. Ale potem następuje gwałtowny zwrot akcji. Guy poznaje Madonnę.
We have landed on a deserted island!
That's impossible, you idiot.
If you want food, you will have to earn it.
Ah!
What are you doing?
Sorry.
Ale czas na pierwszy zaskakujący klimaks. Naszego bohatera ratuje brytyjski klasyk Doyle, Conan Doyle.
Well,
What is that? Trust me, I'm a professional.
A potem dostajemy nowy rozdział. GUY RITCHIE, Odrodzenie.
I know you guys have been waiting.
Then.
Then?
Hold up, hold up, back up. You've left something out.
Are you writing a book?
What are you doing down there?
Trying not to get lost.
I'll turn it on now.
Let's finish this.
Things could get a little messy.
Oh, and you have a new code name.
Code name?
Uncle.
Powrót do hollywoodzkiej formy i formy eksploduje gwałtownym zwrotem akcji i powrotem do gangsterskich klimatów i korzeni. A więc czas na il grande finale. Poznajcie dżentelmenów.
I want you to play a game with me, Ray.
I don't want to play a game.
Oh, please.
No.
I said play a game with me, Raymond.
Right.
Lovely. I want you to imagine a character. Your boss, Mickey Pearce.
Matthew McConaughey a, gra, moi drodzy, zresztą gra znakomicie, barona tak zwanej Marysi, e, czyli e, białej wdowy, e, czyli tak zwanej medycznej marihuany, którą hoduje na swój prywatny użytek. Tak nie więcej niż kilka ton miesięcznie. Nie no, tak naprawdę to jest mega hurtownikiem, bo tylu tych potrzebujących pomocy jest w Londynie, naprawdę ich służba zdrowia beznadziejna jest.
Weed, bush, skunkamola, White Widow super cheese. <laughs> It's the new gold rush. This is the thin end of a very fat wedge, sir.
If it's such a fat wedge, why don't you keep it?
You see, I've developed a reputation as a man who came up the hard way. You could say that there's blood on these pretty white hands.
Nasz Amerykanin w Londynie, czyli Mike, Mike Pearson, chce sprzedać swój kwitnący, a to dobre słowo, swój kwitnący brytyjski interes. Ale to jak krew a, powoduje, że pojawiają się rekiny londyńskiego podziemia.
There once was a young and foolish dragon who came to ask a wise and cunning lion about acquiring his territory. Now, the lion, he wasn't interested.
A teraz scena ze scenariusza. Scena pierwsza. Wnętrze, poranek, pusty angielski pub. Za barem samotny barman. Wchodzi elegancki mężczyzna w średnim wieku. Siada przy stoliku. Zamawia piwko i jajeczko. Na miękko. Cisza. Mężczyzna dostaje zamówienie. Cisza. Mężczyzna zaczyna rozmowę przez telefon. Cisza. Chwila absolutnej ciszy. I nagle ja! <laughs> Ale zacznijmy od początku, takiego prawdziwego początku.
And has indirectly started a war.
A na początku był Fletcher.
I am not for sale.
Plot begins to thicken. Uh.
Tak, dobrze widzicie. Hugh, zawsze romantyczny Grant, stał się bardzo rozważny. I próbuje zarobić na wcześniejszą emeryturę, bo ZUS w U K kiepski, nie to co u nas. Więc żeby dorobić...
You've got to show me how to get one of them.
Well, you can take it with you if you fuck off now.
Ray, is there any chance of a steak?
I powiem wam, że Hugh Grant jako Fletcher jest fenomenalny. To pokazuje skalę jego talentu i możliwości. Tego wszystkiego, czego niestety reżyserzy jakoś tak wykorzystać nie potrafią. W naszym filmie, w Dżentelmenach, Fletcher dalej plecie swoją sieć szantażu.
Now, I can't be specific about the heroes and zeros, but our protagonist is a hungry animal. A lot of money hanging in the balance.
Zwroty akcji, retrospekcje, ekspozycje nowych bohaterów, wybrzmienia, ostre cięcia i punkty zwrotne. Jakże misternie pokręcony scenariusz Dżentelmenów, który miesza czasy, miejsca i akcje. Główny plot już znacie. Mike chce sprzedać swoje zielone, kwitnące imperium. Pojawiają się lwy, pojawiają się rekiny, ale pojawiają się też wątki poboczne. Mała, ale jakże tu ważna, błyszcząca i przezabawna rola Colina Farrella. Facet ma komediowy talent. Wiem o tym od dawna, ale rzadko widuję.
His name is Fahak, but it's spelled with a P H, so it sounds like Fahak.
So it's fuck.
Ah, yeah, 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 something like that. Yeah, anyway, he's the kid that gave us the skunk farm job. Do you know him?
Yeah, we've met before, haven't we, fuck? Fuck.
That's the one.
Fuck. Fuck.
Fahak. All right. Don't do anything stupid now, son, right?
Wiecie o tym, że za każdym mężczyzną, który odniósł sukces, stoi kobieta, a tuż za nią jego żona. <clears throat> No więc tutaj mamy na szczęście zgodność interesów i nasza Rosie u swojego męża Mike'a pełni obie funkcje.
And if you smell smoke, it's 'cause there's a fire. So you're gonna have to stamp that out quickly.
Jak to u Guya Ritchiego bywa, postaci jest e, tu dużo, ale takim scenariuszowo głównym bohaterem i sprawcą akcji jest Ray, czyli zaskakujący swoim spokojem Charlie Hunnam. I powiem wam, że to jest naprawdę świetna rola.
Oh.
So you killed someone?
No, it was the gravity that killed him.
Gonna need those phones.
Nie zdradzę wam całej tej scenariuszowej i zabójczej układanki, bo to wielka frajda i zabawa, która czeka na was w kinie. Ale jest jeszcze jedno. Teksty i dialogi są naprawdę tutaj błyskotliwe, ostre jak brzytwa i takie cudownie wręcz perwersyjne. Oczywiście tak, tak filmowo. Cała ta erudycja naszych bohaterów jest niesamowita. Brzmi w moich uszach fantastycznie.
I forgot to wash my hands.
Dżentelmeni mają e, wszystko to, czego na przykład zabrakło ostatnio Harley Quinn i jej pticom.
Sure.
Od reżysera i scenarzysty, błyskotliwego aktorstwa po historię, montaż, zdjęcia, muzykę, tempo, dialog i ostry humor. Plus ironia.
When the lion's hungry, he eats.
To takie napięcie i ta przyjemność w kinie. Uwielbiam być zaskakiwany, kombinować kto, kogo, dlaczego. No i powiem wam, że na Dżentelmenach dawno się tak <laughs> nie uśmiałem, a nawet porechotałem.
Retirement doesn't sound so bad. Long walks in the countryside, pruning roses with my better half, raising some cubs. I've earned it.
GUY RITCHIE powrócił i mam nadzieję, że powrócił na dobre, bardzo dobre i na długo. Podobnie jak Matthew McConaughey, który ostatnio grał w filmach złych i jeszcze gorszych. Mroczna wieża, pamiętacie to gó- Koniec tych zachwytów, teraz ocena. A więc DŻENTELMENI na dziesięć w skali Kinomaniaka, film DŻENTELMENI dostaje u mnie osiem i pół, a dla wielbicieli Przekrętu może nawet dziewięć. Może.
Our antagonist explodes on the scene like a millennial firework and has indirectly started a war.
I think you need to see this, boss.
That's one of my firearms.
P S. Obraz, który nam dzisiaj towarzyszył, mam <laughs> nadzieję, że wam się spodobał, trochę w klimacie takim dżentelmena, em, namalował Marcin Lęczowski. I ten obraz też e, będzie na aukcji w Xanadu e, już pod koniec lutego, więc jakbyście mieli ochotę,